Witajcie inwestorzy. Marcin Garbaciak, Akademia Eksperta KRISPOL. Na wstępie chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za y, tak duże zainteresowanie poprzednim odcinkiem, którego, który dotyczył szczelnego montażu y, okien. Mam nadzieję, a raczej granicząc z pewnością, że dzisiejszy odcinek będzie równie dla, atrakcyjny dla Was, ponieważ w naszym studiu gościmy Tomka Przychodniaka. Cześć Tomku.
Witam Marcin, dzień dobry wszystkim.
Tomek jest specjalistą od bram i dziś właśnie porozmawiamy sobie o ciepłym montażu bram. Tomek jest u nas dzisiaj w podwójnej roli. Na co dzień w firmie, u nas w firmie KRISPOL zajmuje się bramami garażowymi, pracuje w dziale zarządzania produktem i tam właśnie do głównych jego zadań dotyczy, główne jego zadania kręcą się wokół tematu bram garażowych. Ale nieoficjalnie, to wiemy, bo często na ten temat rozmawialiśmy, jest szczęśliwym właścicielem inwestycji. Ukończył budowę domu. I teraz budowałbyś się jeszcze raz, czy raczej?
Zdecydowanie tak, ale to tylko i wyłącznie dzięki postawie mojej wspaniałej żony, która przez cały ten, no co tu dużo nie mówić, ciężki okres wspierała mnie i motywowała do dalszych wysiłków.
Oczywiście pozdrawiamy małżonkę, dziękujemy za wsparcie. No ale tak rozumiem wsparcie wsparciem, jak z tym budowaniem?
Muszę jednak przyznać, może trochę po cichu, że pojawiały się co chwilę momenty, w których przysłowie, że pierwszy dom budujemy dla wroga, drugi na sprzedaż, a dopiero trzeci dla siebie, nabierało dla mnie specjalnego znaczenia.
Teraz już wiem, że musimy bardzo dobrze się do takiej inwestycji przygotować.
Mhm.
Jak wiemy, taka inwestycja i jakość jej wykonania będzie rzutowała na eksploatacji przez kolejnych, można powiedzieć, kilkadziesiąt lat. Mamy w tej chwili szeroki dostęp do mediów internetowych, różnego rodzaju fora budowlane, grupy na Facebooku. Jednak musimy pamiętać, że nie zawsze informacje tam podawane są rzetelne. No i musimy umieć oddzielić to ziarno od plew i warto się wesprzeć naprawdę wykwalifikow- wykwi- wykwalifikowanymi, przepraszam, fachowcami.
Jedno z trudniejszych. Dokładnie. Kwalifikacje też kosztują i są.
Kosztują, także myślę, że wsparcie rzetelnego kierownika budowy i rzetelnej ekipy wykonawczej jest tutaj na pierwszym miejscu.
Mhm.
Także warto tutaj dobrze się do tego wszystkiego przygotować. Każdy szczegół ma tutaj znaczenie. Między innymi wybór stolarki do naszego wymarzonego domu również trzeba przewidzieć, nie patrzeć na to tylko kosztorysowo, ale również jakościowo, bo wybierając dobre produkty, dobrze, po dobrym poznaniu tego przedmiotu, finalnie będziemy bardzo zadowoleni z naszych wyborów, których dokonaliśmy.
Mhm. Wspomniałeś właśnie o wykwalifikowanych grupach monterskich czy doradcach.
Tak.
No i myślę, że możemy już przejść do meritum. Jak Twoim zdaniem powinien wyglądać montaż bramy?
Montaż bramy powinien przede wszystkim być wykonany czysto. Oznacza to, że przed przystąpieniem do już samego montażu należy prawidłowo wykonać pomiary.
Mhm.
Oczywiście wykona to wyspecjalizowana firma. Przed samym montażem weryfikujemy, czy ustalenia, które były poczynione pomiędzy wykonawcą a inwestorem, zostały, że tak powiem, wdrożone. Sprawdzamy, czy wszystkie wymiary, które ustaliliśmy, są zachowane. I przede wszystkim, co zawsze podkreślam, montaż zaczynamy dopiero, gdy podstawa jest wykończona. To znaczy węgarki i nadproże muszą być obrobione, finalnie obrobione, jeśli chodzi na przykład o murowany budynek, muszą być otynkowane, pomalowane.
Mhm.
No nie wyobrażam sobie sytuacji, gdy ktoś na niewykończonym budynku montuje taką bramę, później dopiero przychodzi etap tynkarski, gdzie ta zaprawa nam wszystko ubrudzi, zniszczy, może dojść do uszkodzenia czy jakiegoś dyskomfortu z późniejszej eksploatacji tej bramy.
Mhm.
Także zgodnie oczywiście z instrukcją montażu ekipa przystępuje do instalacji produktu. Zaczynamy od montażu prowadnic pionowych z poziomymi. To jest bardzo ważny punkt, ponieważ tutaj musimy zachować prawidłowe rozstawy. Muszą być zachowane wszelkie poziomy, piony, prawidłowe przekątne. Jeśli tego warunku nie spełnimy, nie mamy szans na późniejszą prawidłową eksploatację bramy. Dalszym etapem jest montaż systemu równoważącego ciężar skrzydła bramy.
Mhm.
Montaż samego już tutaj skrzydła, które składa się, jak wiemy, z paneli, montaż linek, naciąg sprężyn, ostatnie regulacje. No i nie pozostaje nam nic innego, jak cieszyć się z komfortowej eksploatacji ciepłej bramy KRISPOL.
Właśnie, wspomniałeś o ciepłej bramie KRISPOL i tutaj myślę, że też już możemy zdradzić, że firma KRISPOL wprowadza do oferty elementy, które poprawią tą jakość i termikę samego produktu poprzez ciepły montaż.
Tak, w praktyce oznacza to użycie specjalnych przekładek wykonanych ze styropianu E P S, które montowane są pomiędzy kątownikami pionowymi a listwą nadprożową. Zapewniają one o trzydzieści procent lepszy współczynnik przenikalności cieplnej dla węzła, co w praktyce oznacza nawet do dwudziestu procent lepszy współczynnik oporu cieplnego dla bramy. No, dla inwestora oznacza to tyle, że zdecydowanie niższy współczynnik oporu cieplnego daje nam dużo wyższą izolację cieplną garażu, a co za tym wygodną eksploatację w ciepłych warunkach.
Mhm. Na swoich ekranach możecie teraz, drodzy inwestorzy, zobaczyć nasz film na naszym kanale YouTube. Premierowy pokaz właśnie się rozpoczął. Możecie zobaczyć, jak ten ciepły montaż wygląda, na czym polega i co, co jest ważne, na co zwracać uwagę, tak? Na co być uczulony. Czy ten ciepły montaż może być stosowany we wszystkich bramach, czy jakichś tylko wybranych modelach, Tomku?
To innowacyjne rozwiązanie, które wprowadziliśmy, dotyczy, dotyczy tylko segmentowych bram garażowych firmy KRISPOL. Jako pierwsi zgłosiliśmy ten system do opatentowania, co oznacza, że jako pierwsi na poważnie zajęliśmy się tym tematem. Jeśli chodzi o dostępność, system ciepłego montażu będzie dostępny w salonach sieci KRISHOME i w punktach dealerskich od dwudziestego stycznia bieżącego roku.
Dobrze, no załóżmy, że mamy bramę zamontowaną zgodnie z tymi wytycznymi, o których wspominałeś. Jak możemy zweryfikować, czy właśnie to wszystko jest poprawne, czy wszystko jest zrobione zgodnie ze sztuką?
Przede wszystkim zwracamy uwagę na to, jak ta brama pracuje.
Mhm.
Ruch skrzydła bramy powinien być płynny, nie powinien budzić naszej wątpliwości. W przypadku obsługi ręcznej brama powinna pracować lekko, powinniśmy taką bramę otworzyć i zamknąć zasadniczo jedną ręką. Jeśli cokolwiek budzi nasze wątpliwości podczas eksploatacji zakupionego przez nas produktu, zdecydowanie powinniśmy to zgłosić do wyspecjalizowanego serwisu sieci KRISPOL.
Okej. Dziękuję Ci, Tomku, za udział w naszym programie. Mam nadzieję, że te porady, które Tomek Wam udzielił, o których dzisiaj rozmawialiśmy, będą dla Was przydatne. Także jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za udział.
Ja również dziękuję i życzę dużo cierpliwości i dużo szczęścia wszystkim budującym.
Oczywiście też się przyłączam do tych życzeń, bo cierpliwość jest ważna, szczególnie w, w budownictwie.
I moi drodzy, jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejne nasze odcinki, na kolejne nagrania, w których będziemy poruszać kolejne tematy, które mam nadzieję, że tak jak poprzednie będą dla Was interesujące.